Ale dzisiaj ładny dzień. Hmm. Ej, bo za chwilę powinni przyjść moi znajomi. Chyba już są. O, o siema.
Siema chuju, co ty robisz?
O ty...
Dawaj kanapki, dawaj kanapki!
Nie! Zostaw mnie! Ale my jesteśmy znajomymi.
Dawaj kanapki! Nie uciekniesz mi, dawaj to. Dawaj kanapki, chłopie. S, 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 łatwo z tobą, łatwo.
No, dobra, dobra, chujowy ten serwer.
Łatwo, S, S, S.
Chujowy ten serwer włącz.
Kys, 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 S.
Ale pogram sobie na najlepszym serwerze w Minecraft, czyli...
Czekaj, czekaj.
Czyli Slow Box P V P. Dołączam. A, mam bana. Dobra, to poza, poza planami to... Najlepszy serwer w świecie. Uuu, trzeba się zalogować, ale skomplikowane. Moje hasło to Filippiński. Czemu ja jestem na strefie P V P? Ale na szczęście jak jesteś na strefie P V P, to możesz kliknąć ukośnik spawn. I tutaj mamy kolegę, który, jak widzimy, łatwo mnie, bardzo mnie, do, bardzo dobrze mnie traktuje i otw-, otworzymy sobie... Uch, ale kurczę. O, opłaca się grać. O, o. Dobra, i robimy opening. Nie wiem, czemu to tak długo trwa. Miecz Zeusa! Opłaca się grać na tym serwerze. Klata Zeusa! Ale jestem potężny. Na razie same dopy dropy mnie lecą. No.
Już mogę się odezwać?
Kolejna klata Zeusa. No jeszcze nagrywam. Robimy opening. Mam klatę Zeusa z wami. Dobra. Otwieramy kolejną skrzynkę. Lubię otwierać z wami skrzynki. Ja się z wami żegnam. I dołączacie na serwer, I P macie tutaj. A nie, jeszcze nie macie. Na szczęście sobie odpalam cheaty, które...
Oj, bana ma.
Nie, nie, do, dobra, to było pod filmem, to było pod film.
Oj, ban. No i ban. No i ban. No i bana ma.
No czekaj, muszę flya wyłączyć, dobra.
No i bana.
Nie, nie mam bana, dobra, żegnajcie, otwarcie niebawem.